Cześć, siemanko, witam Was w czwartym odcinku na naszym kanale. No i ogólnie jeszcze przed odcinkiem stworzyłem sobie świat. Dość niedawno, ale stworzyłem sobie świat, jestem w takiej wiosce. Powiem Wam, dość się tu wzbogaciłem, jestem dość bogaty, mam dość dużo rzeczy. Wiem, że po zbrojce patrzycie i mówicie, a Wojtek to ma tą najgorszą zbrojkę, taka jest obrzydliwa. Ale i tak nie jest gorzej niż było, bo nie używam tych zbrojek, ale mam całkiem dużo tego. Złoty hełm, skórzany hełm, kolczata zbrojka, miecz, 7 obrażeń przy ataku, jest to dobre, ale ja muszę lepiej. Więc tak, naszym celem na ten odcinek jest znalezienie drugiego skarbu, bo znaczy nie jak pamiętacie, bo ja dopiero ten świat stworzyłem, bo jak sami już słyszeliście, stworzyłem ten świat i znalazłem dwa statki. Wiem, że po której stronie jest jeden, a po której stronie drugi. Wiem, że po której stronach ja znalazłem drugi statek, ale tutaj ogólnie to znalazłem dwa statki, więc jest całkiem spoko. Wybaczcie, tylko sobie tutaj odśnieżę dróżkę do domu i możemy ruszać. Subskrybujcie kanał, a i w ogóle zmieniliśmy nazwę na grające Minecrafciki, a nie na grające maluchy. Więc subskrybujcie, polećcie to różnym swoim znajomym nasze filmiki. No weź Kuba, Natalia, Blanka, weźcie, zasubskrybujcie nasz kanał, bo mogą oglądać tylko ci, co subskrybują. Więc ej, oglądasz, subskrybujesz czy nie subskrybujesz? Ja to sobie później sprawdzę. Pamiętajcie. Dobra. Już za chwileczkę odśnieżymy sobie drogę do domku. Wiem, że mi by z tego śnieżki wypadały, jakbym użył łopaty, ale ja sobie wolę odśnieżyć. Dobra, bierzemy mapę. Pamiętamy, że wioska jest cały czas za nami. Oczywiście nie popełniamy tego błędu, który popełniłem jeszcze przed odcinkiem, czyli chodzi mi o niezabranie łóżka, bo to jest najgorsza decyzja, jaką w życiu zrobiłem. Więc łóżko ze sobą bierzemy, weźmiemy już sobie je pod rękę. No i dobra, mam nadzieję, że nie zgubimy naszej wioski. No i idziemy do drugiego statku. Mam nadzieję, że dojdziemy tam bez żadnego problemu, a nie, że będziemy się nie ruszali. No a jeśli tam nie dojdziemy, no to mam inne plany. Wbijajcie 5000 łapek, wtedy otworzymy nasz sklepik.
Dobra, myślę, że szukanie skarbu w tym odcinku, szczerze wam powiem, trochę mi się nie chce, bo dawno na tym świecie nie byłem, bo stworzyłem go sobie, ale dawno na tym nie byłem. Więc w tym odcinku rezygnujemy z tego, sorki, ale rezygnujemy. Myślę, że pójdziemy sobie do kopalni poszukać diamentów albo potrajdować sobie z takim mega fajnym villagerem, bo diamenty są nam bardzo potrzebne. No a, przepraszam, ich nie mamy. No więc musimy coś na to zaradzić. Nie może być tak, że my diamentów nie mamy. Tak nie może być. Okej. Mam też ogólnie potkę oddychania pod wodą na 3 minuty, więc jakbym kiedyś wybierał się do świątyni podwodnej, to epicko. Teraz tak, myślę, że zaczniemy się tutaj kopać pod siebie. Jeśli wiosko cię nie zobaczę, to żegnaj. Jak myślicie, wziąć ze sobą lepszą zbroję, czy ta mi wystarczy? Wiecie co? Nie, ta mi nie wystarczy. Jeśli ja mam na serio iść do jaskini, to ta mi w życiu nie wystarczy. Dobra, założę sobie jeszcze te spodnie i idę, tak? Tak już idę. Zrobimy sobie tylko jeszcze dużo kilofów kamiennych. Czy ja tu miałem jakiś patyk? Nie miałem. Nie miałem, no dobrze. No to idziemy sobie zrobić patykory. Oczywiście myślę, że łóżko możemy sobie zostawić, bo no przecież, no bo musimy mieć punkty odrodzenia. Wyznaczono punkt odrodzenia, dobra. Punkty odrodzenia mamy zaznaczone. To jest <laughs> niby moja żonka i ma bardzo fajną ofertę. Zapomniałem wam go przedstawić. To jest mój piesek. Nazywa się Pimpuś. Albo nie Pimpuś, tylko Doro. Tak nazywa się mój pies w prawdziwym życiu. No więc mamy zrobione 3 kilofy kamienne, więc myślę, że to nam na luzie wystarczy. Oczywiście naszym priorytetem to jest znaleźć diamenty i znaleźć przy okazji żelazo. <clears throat> Więc kopiemy się. Mam nadzieję, że nie zaskoczy mnie jakaś zaraz wielka jaskinia, gdzie normalnie nie będę miał z niej wyjść, tylko jakaś miła niespodzianka, jakaś diamenty albo żelazo od razu. To by była super niespodzianka. Dlaczego ja w ogóle używam nowego kilofa? Dobra. O. No dobra, no nie gadajcie. Już się noc robi, dobra. Przepraszam was, ale jeszcze tą noc pójdę przespać, żeby już później mieć serio spokój. Sorki.
No tak, no sorki was, ale no muszę was przeprosić, ale no muszę was niestety przeprosić na tą chwilę, bo nie mam, bo ja już chcę mieć tak na 100% punkt odrodzenia, żeby później mnie nie zaskoczyła jakaś niemiła, Aha, okej, dobra. Idziemy sobie spać, wybrałem sobie ten domek jako mój. No i dzisiaj już wyruszamy w podróż. Ogólnie myślę, że zrobimy sobie taką kopalnię, ale będziemy mieli do niej dojście. A żeby mieć do niej dojście, musimy mieć dużo drewna. Więc powiem szczerze, ten las... Ja! Jak się go wystraszyłem! O kurde! Nie spodziewałem się go tutaj. Schowam sobie te mięso do skrzynki, żeby później móc się pozamieniać z niby moją żonką. No i dobra. Dobra. Mamy sobie jedną kamienną siekierkę. Myślę, że mi to w spokoju wystarczy. Ogólnie popolowałbym sobie... A wiecie co? Nie. W tym odcinku polujemy na morszczyznę zombiaki. Wiem, że już drugi raz zmieniam, ale to właściwie po co ja te drewno zbieram? A na kiedyś. Na kiedyś będę je miał. Co to za problem na kiedyś mieć? Dobra, już nam brakuje tego podsadzenia. Więc się podsadzimy tutaj trochę. Dobra. No więc dobrze. Okej, więc w tym odcinku, tym razem już nie zmienię zdania, to już jest serio priorytet na ten odcinek. Polujemy sobie na zombiaki morszczyznę, żeby upolować. Golem, ja bym ciebie bardzo chętnie zabił, ale nie chcę, bo chcę mieć ochroniarza w wiosce. No, drewno sobie myślę, że odłożę na byle jakie rzeczy, bo ja tu mam tak podzielone. Stone zostawię. Kilofy, szczerze mówiąc, zostawię sobie, bo w kolejnym odcinku na 100% pójdziemy sobie tam. Gdzie? <laughs> Teraz już zapomniałem nawet gdzie. Czekajcie, ja bym sobie to wykorzystał i sobie tutaj jeszcze to, bo chciałbym ten kilof już wykorzystać, a nie mam tak jakby na czym go wykorzystać, więc myślę, że villagerzy się bardzo ucieszą, kiedy im odśnieżę wioskę, coś dla nich trochę zrobię. Dobra, wiem, że o wiele lepiej mi to... O, dobrze. No, jeszcze tu tak. Dla dobra. Okej, idziemy sobie do wody. Oczywiście będziemy je bili siekierką, bo słyszałem, że zombiaki morszczyznę pod wodą bije się lepiej siekierką. Nie wiem, możliwe, cześć kurczak, nie będę go zabijał, bo po co przecież. Tutaj chyba tych zombiaków niestety nie ma, więc muszę gdzieś iść dalej.
No ale tak czy siak sobie, ja poluję na trójząb. Bardzo by mi zależało na trójząbie. Trójząbie? Tak to się mówi? Nie wiem, jak już to się mówi, bo już zapomniałem, ale ogólnie wiem, że nie zabraliśmy sobie łóżka, ale no nie, no przecież mamy wioskę za sobą. Ej. Ja myślę, że już się... Dobra, jakby co, widzimy nasz wysoki domek. Nie no, już się noc robi, ale serio? Dobra, szczerze mówiąc jestem mega zdziwiony, bo nie widzę tu ani jednego zombiaka. Jest mi też trochę z tego powodu przykro. Moglibyśmy sobie wziąć tą potkę oddychania pod wodą, tylko nie wiem, czy jest warto. Chyba nie warto, ja sobie to zostawię kiedyś na jakąś świątynię. Myślę, że tutaj, jakby co, to będę szedł cały czas za rzeką. Myślę, że tutaj, w tym miejscu już będą zombiaki. Trzymajcie za to kciuki, bo mega bym chciał trójząb. To jest po prostu, będę na niego polował, aż go zdobędę. Okej, jestem lekko zszokowany, że nie znaleźliśmy trójząbu. Jestem lekko zszokowany i jest mi też trochę lekko przykro. No ale raz się żyje, no trzeba poszukać, no. Trudno, no. I ciekawe, jak się w ogóle tym... Łomatko, naprawdę. Dobra, tutaj już powinny być zombiaki. Jeśli tu ich nie będzie, to ja nie wiem, gdzie oni są. Sorry, że przez chwilę ucichłem, ale... No, powiedzmy, że... O kurde, żebym ja zaraz nie stracił tej dróżki, bo ja potem do wioski nie wrócę, a tam mam rzeczy, o których mogłem tylko śnić. Więc... O, dzięki. Zombiaków nie ma, więc jest lipa, totalna lipa. Ale dlaczego ich nie ma? Co to w ogóle za... Nie rozumiem. Polecam wam też innych youtuberów. Tak po prostu polecam wam też Vito, polecam wam Werka Aferka. Jeśli oczywiście już oglądacie, to możecie i mój kanał zasubskrybować, znaczy nasz kanał. No miedź tu jest, ale ja miedzi nie szukam. No dlaczego? Powiem wam, bardzo mi się to nie podoba, że tu ich nie ma, bardzo. Przez chwilę, a zapomniałem odłożyć te spodnie. No tak. Ej, w ogóle jak temu Steve'owi nie jest zimno? Ja rozumiem, że już go ubrałem, ale to, że mu... Dobra. Będę pamiętał, że ta dróżka jest cały...
Myślałem, że tam był trzeci statek. Jakby był już trzeci statek, to bym po prostu oszalał. Szczerze wam mówię. No, dobra. Ej, patrzcie, tam już się normalne, pewnie w normalnych lasach dopiero będą. Trochę już czaję tą taktykę, bo może w lodowych po prostu nie ma i to jest wskazane. Więc myślę, że pójdziemy sobie na chwilę, ale dosłownie na chwilę. Na biomy normalne, zobaczymy, czy tu nie ma zombiaków. Nadal. No napiszcie mi, dlaczego ich tu nie ma, no. Dobra, pójdziemy sobie tam, jakby co będę wiedział, że w tą stronę trzeba iść. Mam nadzieję, że wioski nie zgubię. <gasps> Tu pewnie będą. Tu już się kończy lodowiec i tu jest morze. Jest. <gasps> Tyle się na... Ej, jakby tu była świątynia podwodna. O, to ja bym już był w siódmym niebie. Chociaż pewnie nie będzie, no bo świątynia podwodna... Jest z trójzębem! Jest z trójzębem, chodź tu! Chodź, chodź! Chodź, tak, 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 tak! <gasps> Są nawet dwa z trójzębem, mam podwójną szansę. Mam pytanie, czy on mnie nie umie celnąć, czy on nie umie pływać? Okej. O kurde! Dobra, mega się wystraszyłem. Ale powiem wam... Ała! Ała, to się nie robi już śmieszne. Przecież on mnie zabije. Dobra, ja tutaj wrócę. Powiem wam, nie mam zbrojki na to, nie mam. Muszę jeszcze do domu wracać, bo... O. Noc się... Dobra, nie mam po prostu na to zbrojki. Muszę sobie wziąć moją najlepszą zbroję, bo zbrojki to <laughs> ja na to nie mam. Myślałem, że będzie lepiej, że po prostu se wejdę, zabiję go i wezmę se trójząb i będę taki zadowolony. Ale widać, że niestety z trójzębami nie jest tak łatwo. Idziemy. Mam nadzieję, że nie zapomnę drogi tutaj, bo to jest jedyne miejsce, gdzie były. Odłożymy sobie oczywiście te spodnie. Albo w sumie nie odłożymy ich, tylko... Dobra, powiem wam, już się trochę pogubiłem i nie wiem, gdzie teraz iść. Nie, nie tam. Nie, ja nie... Nie, nie przyszłem stamtąd. Przyszłem... I drugi raz zgubiłem wioskę. Już drugi raz, bo poza odcinkiem też zgubiłem wioskę. Nie, dobra, nie, dobra, jednak jej nie zgubiłem.
Dobra, okej, mam nadzieję, że w tym odcinku zrobimy jak najwięcej. No, staram się to jak najszybciej zrobić, ale jak sami widzicie, zbrojki, ja na to nie mam i cierpliwości też. Więc biorę lepszą zbroję, biorę moje żelazo, robię sobie chyba żelazny mieczyk. I już się pogubiłem. Powiem wam, nie podoba mi się to, że jestem jednak na biomie śnieżnym. Myślę nad opuszczeniem tej wioski i zrobieniem sobie domku, ale to już w kolejnych odcinkach, bo w tym odcinku już nie mam na to trochę siły. O matko jedyna. Jeszcze nie zbrojkę, tylko wioskę zgubiłem. Wojtek, jesteś geniuszem. Jeszcze się noc robi. No po prostu sprzyja mi ta pogoda jak nic. Co to? A, to tylko dirt. Co ja tam na dirta patrzę? Dobra, ciężko mi tu będzie przetrwać. Obawiam się, że umrę i obawiam się, że wioskę też już zgubiłem. I dlatego zawsze mówię, żeby brać łóżko. Ale w sumie mam punkt odrodzenia. Więc jest bardzo fajnie, więc jak specjalnie bym umarł. O jeju, jeju. No tak, to prawda, zgubiłem wioskę. O Jezus, co to jest? Wiem, że może trochę niemądrze, że tak teraz na to wchodzę, a jest noc prawie. O, oczywiście niestety chyba będę musiał tą noc... Jest żelazo! Więc jest dobrze. Wiem, że mógłbym sobie coś zjeść, ale powiem wam... No po prostu no... No dobra. No po prostu jest trochę niefajnie, no nie podoba mi się to, co teraz się tu dzieje. Na razie popolujemy sobie. Dobra. Popolujemy sobie trochę na zombiaki. No, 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 no. Kurde. Mówię ci, odczep się, a ty mnie nie słuchasz. Wiedźma! Jest, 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 jest. Dobra, zjem sobie coś i idziemy ją, wiecie co? Dobra. Wiem, że może mnie...
O nie. Okej, mówiłem, że zbrojki na to nie mam cierpliwości też. Możliwe, że w takim miejscu. Jezu, jak ja się wystraszyłem. O matko jedyna. Wiedźmy tutaj jakby już nie było, a creeper to mógłby sobie wybuchnąć. Chodź, chodź, chodź. No wybuchnij. O, dziękuję ci. Ej, no kurde, pająk. Weźmiemy sobie tak czy siak. Nie wiem teraz, gdzie jest ta wiedźma. Może się dusi pod wodą. <gasps> Są jednak! No to ej. O! O kurde. Dobra, myślę, że w tym momencie będziemy sobie kończyli, tylko zabijemy ją. Zabijemy! Zabijemy tylko, zabijemy tylko. Już, już, już kończymy, już kończymy. Dobra. Myślę, że w tym już będziemy sobie w momencie kończyli odcinek, więc pa, pa, żegnam się z wami, pa!